Z czym kojarzy Wam się Bułgaria? Zapewne większość z Was teraz odpowie, że z wakacjami nad Morzem Czarnym. I trudno się z Wami nie zgodzić. Sam wielokrotnie zjechałem całe bułgarskie wybrzeże i odwiedziłem tam mnóstwo pięknych miejsc. Natomiast w tej serii odcinków poświęconych Bułgarii pokażę Wam coś zupełnie innego. Zabiorę Was w niesamowitą podróż z dala od komercyjnych kurortów, tam gdzie wciąż żywa jest prawdziwa bułgarska tradycja. Naszą podróż nieprzypadkowo zaczynamy tutaj, nad Dunajem, w północno-zachodniej Bułgarii. Pochodzę z polsko-bułgarskiej rodziny i choć większość swojego życia mieszkam w Polsce, to jednak tutaj, w tym regionie, spędziłem pierwsze lata swojego dzieciństwa. Tu mam rodzinę, przyjaciół i zawsze chętnie tutaj wracam. W tym programie pokażę Wam nie tylko ciekawe miejsca i zabytki, ale przede wszystkim zabiorę Was za kulisy prawdziwego życia Bułgarów. Pokażę Wam, co Bułgarzy jedzą, ale uprzedzam, kuchnia jest tutaj obłędna. Pokażę Wam, co Bułgarzy piją i jak Bułgarzy się bawią. I dlaczego, gdy Bułgarzy mówią tak, to kręcą głową w ten sposób. Tego i wielu innych ciekawych rzeczy dowiecie się w moim programie Wolf on Tour. Ja nazywam się Dawid Wilczewski i zapraszam Was w podróż do mojego świata.